Cześć, tutaj VoidableDouble, a dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić prosty kalkulator w Excelu. Zapraszam do oglądania. Jest to drugi odcinek z serii tutorialsów, nowej serii na moim kanale. I jeśli ktoś jest ciekawy na przykład, jak zrobić taki prosty kalkulator, można sobie teraz dowolnie zmieniać liczby. No i taki prosty po prostu kalkulator, że można teraz wszystko przestawiać i na przykład pokazać uczniom na jakimś wykładzie, obojętnie o co chodzi, no to zapraszam do oglądania. Informuję tylko tyle, że modułów, znaczy pierwsza, druga, trzecia liczba jest naprawdę, można zrobić nieskończoność i to tylko od waszej wyobraźni zależy, albo ile jest wam potrzebne. Ja akurat będę robił na dwóch, bo nie chcę akurat się skupiać na robieniu trzech, czterech, bo to będzie dużo czasu zajmować, a niepotrzebnie. Jeśli ktoś chce bardzo szybko coś zrobić, coś sprawdzić na szybko, no to raczej to nie będzie mu potrzebne. Aż tak, no aż, no jakby robienie tylu liczb, ale jeśli jest potrzebne, jak ktoś chce sobie zobaczyć na filmiku, na przykład na moim, no to nie będzie musiał tego długo oglądać. Dobra, zaczynamy. Zacznę od dodawania. Pierwsza liczba, zawsze określajcie najpierw liczbę, bo to jest najważniejsze, bo raz ja robiłem i raz najpierw zacząłem od sumy i wyszedł mi błąd. No a gdy przestawiałem tę pierwszą i drugą liczbę już zrobiłem, naprawdę ustawiałem na 2 i 3, no to też nie działało, a za drugim razem akurat zadziałało, więc ja bym polecał wam najpierw robić pierwszą i drugą liczbę, bo no jakby już nie powinno być błędów. Dobra, i robimy sumę. Najpierw zaczynamy od równa się. Klikamy w to pole, czyli nam się jakby zaznacza, wybieramy to pole. Przez to, że to jest dodaj, no to klikamy plus, to pole, Enter. I klikamy Enter i teraz dowolnie możemy sobie 2 na przykład robić i edytować sobie to. Przy odejmowaniu jest podobnie 4, 2, a suma wychodzi, a suma na to wynosi równa się. Tutaj mamy pierwszą liczbę, czyli to i tutaj będzie myślnik, no bo odejmowanie to i Enter. Przy dzieleniu i mnożeniu tych dwóch będzie trochę inaczej, bo używamy innych znaków, mniej podobnych niż tych, co używamy najczęściej, ale chyba pewnie wiele z Was będzie wiedzieć o ukośniku jakoś, czy tam jak już się mówi, ja już sam nie pamiętam tych nazw i gwiazdce. Dobra, zaczynamy od dzielenia. No to będzie 4, 2, a suma. Oj, tutaj mój błąd, bo tutaj będzie, no, można zrobić wynik.
No i teraz chyba będzie dobrze, bo źle zrobiłem, ale przepraszam was za to. No i aby zrobić dzielenie, no to będzie równa się, zaznaczamy to pole i ten znak i 2 i równa, znaczy nie, enter, no i 2. No przy mnożeniu to też 4, 2 równa się 4 i gwiazdka, ten znak, 2, enter. I teraz możemy wszystko do woli ustawić. Uwaga. Teraz tylko sobie to usunę, jakby nikt nie robi czegoś takiego. Równa się i wiecie. Tutaj macie czwórkę i dwójkę, no to oczywiście wpisujemy 4. Tutaj jest mnożenie, czyli razy 2. No i wychodzi nam 8, czyli prawidłowy wynik, ale kiedy zmienimy oczywiście liczbę na 1, no to będzie ten sam wynik. Więc ostrzegam Was przed tym, kiedy będziecie coś takiego robić, bo no wiele, wiele osób się taki błąd robi. Nie robi to razy to pole, tylko po prostu pisze te cyfry, bo może myślą, że tak samo to się automatycznie zrobi, zaznaczy. Nie wiem, dlaczego tak wiele osób nie zwraca na to uwagi, ale pamiętajcie o tym, że takich błędów no nie warto robić, bo na przykład ktoś może 2 godziny spędzić na tym, a potem się okaże, ach, mój błąd. Co ja zrobiłem? No dobra. I to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Cześć.